Pierwszym odcinku jesteśmy w moim pokoju. Pokażę wam mniej więcej mój pokój. E, to będzie taki dzień, no taki fajny dzień nawet. Więc <laughs> ale najpierw mam dla was takie kilkanaście wiadomości. Pierwsza wiadomość to, że <clears throat> tak postanowiłam, że może shortsy będą codziennie, a filmy co dwa dni na przykład. Jeżeli, jeżeli tak wam się podoba, to wpiszcie w komentarzu, czy tak chcecie, czy inaczej. No ogólnie jak dziś jest poniedziałek, to ale nawet tak mi się nie będzie zgadzać. Hmm. Na pewno w czwartki nie będę nagrywał. Wysłać może wyślę, ale to już będzie wtedy około szesnastej, bo na pewno około czternastej nie wyślę. Szybciej około szesnastej ten odcinek. Odcinki raczej będą około wysyłać czternasta trzynaście, więc w, w czwartki tak musi być po prostu. To są takie sprawy z mojego życia. Więc dobra, a druga wiadomość to, że bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za wyświetlenia w pierwszym shortsie, za jednego subskrybenta. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo jak nie będziecie subskrybować ani lajkować, to nie będę nagrywał. Może nagram, ale dziękuję za te dwa lajki, ale wyświetlenia poszły po około dwudziestu wyświetleń w niecałe dwadzieścia cztery godziny, jak to był pierwszy shorts. Nie wiem, czy tak powinno być, czy nie. Nie mam bladego pojęcia, ale ja mi się, się trochę cieszę, więc o to wszystko za bardzo serdecznie dziękuję. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i subskrypcję na tym kanale, bo filmy może będą co dwa dni, a shortsy codziennie. Jak wam się tak podoba, oczywiście znowu piszcie w komentarzu, czy tak chcecie, czy filmy mają być inaczej trochę, ale nie wiem, czy będą codziennie filmy, bo to jest naprawdę ciężka praca. Dzisiaj jest trzynasty, ale nie piątek trzynastego, a jutro jest czternasty, więc film się jutro może pojawi też. Po prostu w sumie wolne, mam trochę nagrać film, więc dobra, pokażę mój pokój. Jak wejdziemy do pokoju, czekajcie, czekajcie, jak wejdziemy do pokoju, tu mamy taką wnękę, szafę, szafkę, <laughs> biurko, tak, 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 tak. Mam dywan, taki z drogą wielką.
Budzik. Łóżko dosyć wielkie. Tak, tak. I co najlepsze jest to. Koko! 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 Czy ty tu jesteś? Koko! Koko! Nie no, to jest papier. Więc się nie będzie, że ona nic nie właśnie. Jak widzicie, mam wystrój jesienny, mam dynię. Miałam takie fajne jeszcze liście, ale zlikwidowałam z tego pokoju, bo nie było miejsca w pokoju. Patrzcie, tu jest moje zdjęcie. Teraz ja zapuszczam na loki. Tak miałam kiedyś, takie małe kiedyś miałem włosy. Czy jesteśmy podobni? To mnie bardzo ciekawi, czy my, oj, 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 czy my jesteśmy bardzo podobni? Ja się trochę zmieniłam, bo to było zdjęcie w zerówce. Jak miałam chyba sześć lat. Nie zdradzę wam, ile mam teraz lat, bo na razie nie. Musicie napisać w komentarzu, czy chcecie. A może na żart się zdradzę, ile mam lat. Musi być co najmniej dwadzieścia komentarzy, że chcecie. A jak będzie, no dobra, tysiąc. Jak będzie, to na pewno już powiem. Zaraz jak po wbiciu tysiąca nagram szybko i wstawię nawet nie o tej czternastej, tylko szesnastej i szybciej nawet. A jak będzie na przykład o... Jak będzie tym na przykład dwadzieścia tysięcy lajków, to powiem też szybciej niż tam te komentarze. A jak będzie wszystko, co to chcę, bardzo dziękuję za to, jak to będzie, bo mój kanał się wybija. Że tutaj nie o to chodzi. Po prostu chcę wiedzieć, wy chcecie, że wy, że wy, że jesteście wy też żywi, czy wy mnie oglądacie, czy po prostu jakieś roboty, czy YouTube mnie ogląda. Więc na razie to by było tyle, bo się rozgadam. A mi o to nie chodzi. Ja chcę wam pokazać jeszcze mój park linowy, bo dziś jest ładna nawet pogoda, więc może wam pokażę, więc już się widzimy w parku linowym, ale ja najpierw idę coś tam porobić, a później po prostu wam nagram. Na razie ho, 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 ho. Jest około po trzynastej, więc no nie, no, teraz tak to dużo nie będę trwał. Nawet nie wiem, czy pójdę na to. Jest taka ładna pogoda, ale tak szczerze, jest tak wiecznie dziś mega ogólnie zimno, więc nie pójdziemy chyba, ale, ale jest jeden chyba warunek. Znaczy nie warunek. Będę chyba coś kończył, nie wiem.
Ale pamiętajcie, ale dobra, nie. Jutro się pojawi na kanale odcinek. Jutro się pojawi short odcinek, tak jak dzisiaj. Więc, ale ten short, znaczy odcinek, będzie fajny. Fajny. To już nie będzie taki jak dziś vlog, to już będzie odcinek. To był taki pierwszy jest dzisiaj, więc po prostu to tak jakby vlog, chcę jakby, wiecie, pokazać, ale nie o to chodzi. Będzie taki już odcinek, więc musicie zostawić łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić takiego, takich innych odcinków i też równie dobrze e, vlogów. Na razie to by było na tyle. Może, ale patrzcie. Może tak tego nie widać, ale to tak wieje. No na kamerze tak nie ma widać, jak te liście się ruszają, może. Nie, nie ma tak widać jak rzeczywistość, ale jest mega naprawdę um, <clears throat> zimno, więc to by było na razie na tyle. A może się już następny, może albo... Hmm. Dobra, na razie to było na tyle. Jeśli się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i nie zapominajcie o komentarzach. Na razie!